Prepare for detonation.
Siema ludziska, z tej strony się kłania Szogo.
SWAT Commander.
Chciałem wam tutaj przypomnieć, że wychodzi teraz trzydziestego pierwszego lipca, czyli w ten czwartek, SWAT Commander.
Become part of an elite tactical unit. Six missions on early access launch.
Jest to nowa gra typu SWAT od polskiego studia, e, czyli tu już mamy dwa powody, dlaczego warto się tą grą zainteresować, czyli robiona przez naszych, jak wiadomo.
Deploy to six different locations with more to come during development. Intervene at a disturbing house, gloomy farm, complex financial center, and more places that need law and order right now.
Gry w tematyce SWAT-a, w który się pacyfikuje, zakuwa, no to za dużo tu nie ma na rynku.
Over forty weapons and SWAT tools.
Gra bazuje zdecydowanie na SWAcie cztery.
Select primary and secondary guns, armor, tools, and grenades in your equipment loadout to maintain a tactical edge over the suspects.
Bardziej taka prosta rozgrywka, bardzo przyjemna, fajna. Yy, Wiem, że się gra rozwija, ponieważ miałem okazję zagrać w dwa dema, w zeszłoroczne oraz aktualne i widzę duży progres, że dużo zrobili na plus.
Employ SWAT procedures to survive every situation. Multiple game modes.
Yy, Co do dema, taka ciekawostka, nawet podwójna, ponieważ możecie sami zagrać, ma multiplayer, jest tam jedna mapa, więc jak interesujecie się grami SWAT, warto to demko pobrać, yy, pograć ze znajomymi, bo ma kooperację, zobaczyć, jak gra wygląda.
Every mission is available in three different modes that offer a unique challenge. Bring in perps, rescue hostages, disarm explosives, complete your objectives. Available in single player and co-op. Take charge of the SWAT squad as its leader or form one together with up to five players in total.
Powiem wam, że te beta demko, bo tak można to nazwać, służyło głównie do testowania, to aktualne, tam dużo update'ów wyszło. Widać, że twórcy się starają, poprawiają, żeby gra fajnie działała.
SWAT Commander. Coming to early access on Steam July thirty-first, twenty twenty-five.
No i wychodzi teraz.
Outstanding work, entry team.